Wenus, planeta, gdzie dzień trwa wieczność. Czy uwierzysz, że jeden dzień na Wenus jest dłuższy niż cały jej rok? Planeta obraca się tak powoli, że pełny jej obrót trwa aż 2-3 dni ziemskich, a na orbicie wokół Słońca potrzebuje jedynie 225 dni. Niezła zagadka kosmosu, prawda? Na Wenus wszystko kręci się na opak. Planeta obraca się w przeciwnym kierunku niż większość w Układzie Słonecznym. To oznacza, że Słońce wschodzi na zachodzie, a zachodzi na wschodzie. Tylko wyobraź sobie ten surrealistyczny widok. Wenus to jedyne miejsce, gdzie dzień dosłownie można nazwać wiecznością. Zamiast 24 godzin ponad pół ziemskiego roku. To zjawisko sprawia, że Wenus jest jedną z najdziwniejszych i najbardziej fascynujących planet w naszym kosmicznym sąsiedztwie. Jeśli ten fascynujący świat Wenus cię zaintrygował, nie przegap kolejnych odkryć o naszym wszechświecie. Polajkuj ten post, podziel się z przyjaciółmi i daj znać, która planeta zachwyca cię najbardziej. A może masz pytania? Śmiało napisz w komentarzu.